O, hej!
Hej, nie wiem, czy wiesz, ale mam stypendium na studiach.
Wow, ale jesteś grzeczny.
Do tego bardzo kocham swoją mamę.
O, super.
A może złapiemy się za ręce?
Tak.
Trzymasz Michę?
Tak.
Ile wyciskasz?
2 minuty?
Ile masz w łapie?
8,50.
To masz już 3,50.
No i tak, zaczęli na arbuzy chyba, na jabłka, ale na banany.
Halo? A ona ma taką samą torebkę co ja. Taką samą. Ej, Lena. Halo? Halo?
No hej, i co z tą torebką? Ale na banany.
Halo? Taką samą.
Załoga, pora rozkręcić tę imprezę.
Ała!
Bardzo dobre.
To smacznego.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka.
WOJTEK! Nie, opona była przebita, naprawdę. Nie, jestem! Naprawdę. Ale naprawdę? Nie, no i nie, nie.
Te już się krzywo patrzą. No nic, może będzie fajnie. Co się tak gapi? A, i te dyskretne spojrzenia w dekolt.
120 to pękło, no.
No tak, tekst o siłowni. Klasyk. O, ci wyglądają normalnie. Może do nich zagadam.
Mało ludzi to tu nie jest.
Mało ludzi to tu nie jest i to miał być żart?
Dużo jest! Dobra!
A, no pewnie, ze wszystkiego się będą śmiać.
Mało ludzi! Jak mało!
Żenada.
No siemanko, byku!
Siema Wojtuś, co słychać?
A, po staremu.
Ty, ale co ty taki opalony jesteś? Nie, no nie mów, że na solarium chodzisz.
To co ty, pogrzało cię? Byłem na Karaibach.
Na Karaibach?
Konkurs jest taki teraz. No, będą o tym mówili pod koniec odcinka.
Ale kto?
My.
A!
O, siemanko.
Siema.
<laughs> To zawsze takie... To jak wujkowie tak się całują w polikurze, to tak zawsze jakoś tak...
O, no.
Czy ty wiedział?
To się nigdy nie wydarzyło.
Kurczę, nie wiem, w co się ubrać. <gasps> Wiem. No, super. I teraz mogę iść na imprezę.
A. W miarę czysta.
O! I można iść do ludzi. No. Łazik na kołach na 4. Ktoś wie?
Nie.
Ej, dziewczyny, może zrobimy sobie zdjęcie?
O nie, zamknęłaś oczy. Jeszcze raz. O nie, teraz ja zamknęłam oczy. Boże, jeszcze raz.
Nie no, brzydko.
Uśmiech, jest super, bawimy się. Woohoo! No nie, Wera, zrób inną minę. Uśmiech, wszystkie uśmiech. Ach. Wiecie co, chyba nic z tego nie będzie. To co, widzimy się za tydzień?
Ej, zdjęcie?
Spoko, spoko. Ło, ale wyszliśmy!
O, przystojnie!
No kurde!
Na tym jarmarku.
Załogo! Dzięki, że jesteście. Wiecie, na koniec dnia nie liczy się ta cała sława, pieniądze, to do czego tak na co dzień gonimy. Liczy się to, że mamy siebie. I tak serio, tak prosto z serca, kocham was. Adaś, kurczę, no, żeby wiesz, tak.
No tak, no co.
I powolutku.
No kochana, to za ten pokój na świecie. I przedpokój.
Siemano załogo! Wraz z Captain Jackiem mamy przygotowany dla was konkurs, w którym możecie wygrać wycieczkę na Karaiby dla siebie i waszej załogi oraz Instaxy Mini i zestawy piw na karnawałowe domówki.
Aby wziąć udział w konkursie, kupcie promocyjne piwo Captain Jack oraz zachowajcie kapsel spod niego i zarejestrujcie kod spod kapsla na www.captainjackbeer.pl.
Na tej stronie odpowiedzcie na pytanie w dowolnej formie, jakim typem imprezowicza ty jesteś, a następnym influencerem, któremu rzucamy wyzwanie od Captain Jacka jest Klaudia Halejcio!
Klaudia Halejcio!
Halejcio!
Woohoo!
Yeah!